Uwaga, uwaga, zaczynamy temat lekcji przypowieści biblijne. To jest lektura obowiązkowa dla Was do egzaminu ósmoklasisty, więc bardzo proszę uważnie słuchać. Zaczynamy od tego, czym jest przypowieść. Przypowieść jest to utwór, który ma pewną historię. I ta historia jest w sensie dosłownym, do opowiedzenia, jest jakaś fabuła, natomiast w tej fabule ukryty jest jeszcze jeden dodatkowy sens. On jest głębszy i zazwyczaj dotyczy kwestii relacji Boga z człowiekiem, czyli odnosi się do wiary. I Jezus opowiadał przypowieści w Nowym Testamencie i poprzez przypowieści nauczał, więc przypowieść jest utworem dydaktycznym, zawiera pouczenie i mówi o tym, jak należy się zachowywać, co jest dobre, a co złe, więc prezentuje wzory do naśladowania i wskazuje, czego należy unikać. To jest definicja przypowieści. Bardzo proszę pod tematem przypowieści biblijne zapisać sobie definicję przypowieści. W podręczniku jesteśmy na stronie 251. I najpierw mamy przypowieść o siewcy. Kto to jest siewca? Siewca to jest ktoś, kto sieje. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. I tu się zaczyna przypowieść. Oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedne ziarna padały na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padały na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi. I wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padały między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. O czym jest ta przypowieść? O co tutaj chodzi? W sensie dosłownym jest to mało skomplikowane, ponieważ mamy tutaj po prostu siewcę, który rzuca ziarna i te ziarna padają na różne grunty. I w zależności od tego, gdzie padną, tak też później zaczynają wzrastać bądź nie. A jak my mamy odczytać ten głębszy sens? W tym przypadku siewcą jest Bóg. To sianie to jest głoszone przez Boga słowo. Natomiast ziarna to ludzie, którzy słuchają tego słowa, a gleba, na którą ziarno pada, to jest realizacja tego słowa w praktyce życiowej. I teraz trzeba się zastanowić, zobaczcie, w tej przypowieści więcej jest nieudanych prób zasiewu, więc takie sianie Słowa Bożego nie jest proste. Ta przypowieść nam pokazuje, że są osoby, które słuchają, ale nie potrafią postępować, łamią zasady. Są osoby, które postępują zgodnie z wartościami, Jeżeli to nie wymaga od nich żadnego wysiłku. A gdy okoliczności staną się niesprzyjające, to nagle zapominają o wyznawanych zasadach. Są osoby, które słuchają, chcą postępować dobrze, ale ten nadmiar codziennych trosk i obowiązków sprawia, że zapominają o wartościach. I są osoby, które słuchają i po prostu słuchają i trwają. I to są te osoby podatne, te, które przyjmują Słowo Boże i niezależnie od okoliczności nie zapominają o wyznawanych wartościach. Więc można powiedzieć, że ta przypowieść jest taka bardzo psychologiczna, że ona jest po prostu o nas i teraz tylko kwestia tego, jakim ziarnem jesteśmy i na jakim gruncie będziemy wzrastać. I jeszcze jest jedna ważna rzecz dla mnie w tej przypowieści, sama końcówka. Kto ma uszy, niechaj słucha. I to jest zastanawiające, bo nie dotyczy tylko kwestii religii, tylko ogólnie pracy nad samym sobą. Czy my na co dzień potrafimy słuchać? To jest pytanie, które musicie sobie zadać. Co to znaczy, że można słuchać, ale nie słyszeć? Z czego to wynika? Że my słuchamy, ale nie słyszymy, bo nie chcemy reagować, nie chcemy podjąć próby kontaktu, czy po prostu nie interesuje nas osoba, która mówi. Tutaj jest bardzo istotny przekaz w tej przypowieści, bo pokazuje nam to, że powinniśmy umieć słuchać, umieć przyjmować słowo. Nie tylko Słowo Boże, bo to w kwestii wiary, ale też słowa drugiego człowieka. Więc gotowość do słuchania jest bardzo ważna. A teraz zapraszam do tego, abyście obejrzeli sobie film, który załączyłam w linku. To jest cała ilustracja do naszej pierwszej przypowieści, przypowieści o siewcy. Z wszystkich motywów biblijnych będzie sprawdzian albo kartkówka. Nie wiem, czy to jeszcze wypadnie tutaj online, czy już po spotkaniu w szkole. W każdym razie szykujcie się i uważnie słuchajcie w każdej lekcji, która dotyczy Biblii. Dziękuję za uwagę.